Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Tak jak się pewnie hodowcy domyślają, jesteśmy w siedzibie sklepu dlahodowcow.pl w Krosinie. Tutaj przyjechaliśmy dzisiaj wspólnie z kolegą Przemysławem po to, żeby zaprezentować dwa nowe produkty, które będą dostępne tutaj właśnie w tym sklepie. Są to produkty, o których już wspominaliśmy podczas naszej wizyty u kolegi Jana Bocheńczaka w Pyzówce, a przepraszam, nie w Pyzówce, a w Nowym Targu, w tej jego nowym pensjonacie. A są to produkty o nazwie Jod Żelazo i Probiotyk. Są to produkty wyprodukowane przez firmę Transfit, która ma markę dla gołębi, taką prezentującą suplementy dla gołębi pod nazwą FLYVET. A wszystkie te produkty są dostępne tutaj w sklepie właśnie dlahodowcow.pl w Krosinie. O tych produktach teraz więcej się dowiemy, chcemy je zaprezentować przez kolegów Sebastiana, Przemysława i kolegę Rafała. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców. Cieszymy się, Przemku, że pojawiłeś się z nowościami u nas w sklepie.
Dziękuję, witam serdecznie.
Bardzo fajne produkty uzupełniające waszą ofertę. A jeśli chodzi właśnie o powiedzmy skład i zastosowanie, to może byśmy Przemkowi oddali głos. On na pewno najwięcej wie na temat tych produktów.
No, dziękuję. Tak jak tu Krzysztof wcześniej wspomniał, o te produkty, dwa produkty uzupełniające naszą ofertę. No, dopominał się, można powiedzieć, Janek Bocheńczak właśnie celem, żeby ta oferta była już pełna, po to, żeby ułożyć cały, że tak powiem, móc płynnie układać alimentację, tak, na bazie właśnie naszych produktów.
Suplementację.
I tutaj sugestia z Janka strony padła, że no, probiotyk to jest taka rzecz no, niezbędna w jego hodowli, jak się okazało, nie tylko, podobnie jod z żelazem. Więc takie dwa produkty powstały. No, pierwszy tutaj trzymam produkt, jeśli chodzi...
Pokażmy go może. On jest dostępny w opakowaniu 200-gramowym.
Tak, to będzie dostępne w opakowaniu 200-gramowym. Na tą chwilę, jeśli się przyjmie i hodowcy będą potrzebowali większą konfekcję, z tym w zasadzie nie mamy żadnego problemu. Opakowanie jest już znane.
Cenę też znamy już tego produktu?
Tak, jeśli chodzi o probiotyk i jod, ten probiotyk 200-gramowy będzie kosztował około 30 zł, podobnie też i jod, z tym, że tutaj mamy opakowanie, akurat to jest butelka większa, taka demonstracyjna, 250 ml, najprawdopodobniej też będzie 250 ml. Natomiast w tej chwili będzie dostępna w setce, tak jak jest tutaj właśnie na etykiecie.
Normalnie 100 ml.
Cena będzie też około 30 zł, w zależności jak to sobie za setkę,
Za setkę. Na stronie u nas będzie.
To dość drogo, setka taniej wychodzi niekiedy.
tak.
Ale mniejsza o to.
W zależności jak sobie
Powiedzmy teraz jeszcze...
Powoli zbliżamy się do tego poziomu.
Dokładnie. Powiedzmy teraz jeszcze, powiedzmy tak, bo probiotyk, który tutaj masz, jest to, co warto zwrócić uwagę, bo my tutaj to, co teraz powiemy, to jest to, co jadąc do Jasia, między innymi kilka godzin rozmawialiśmy, dlaczego ten probiotyk, powiedzmy, jest jako proszek.
skalkulują.
To jest bardzo ważne.
Dlaczego jest jako proszek i dlaczego my akurat uważamy, dlaczego probiotyki powinny być w proszku? Z tego tytułu, że mają na pewno dłuższą trwałość, czyli bakterie probiotyczne, które są tutaj zawarte, My akurat, tak, są uśpione.
Są jakby niejako uśpione.
My akurat tutaj użyliśmy dwóch szczepów bakterii Bacillusa i one są w tej chwili uśpione, czyli jest nośnik, na którym one sobie bytują, są, natomiast są tylko i wyłącznie w postaci uśpionej. Zaczynają żyć w momencie, kiedy dostaną wody, czyli trafiają do ustroju, trafiają do układu pokarmowego,
Jakbyśmy naukowo powiedzieli, hydratyzacja nastąpi ich.
trafiają do ustroju, do układu pokarmowego gołębia i tam dopiero wtedy zaczynają się namnażać. Dzięki temu, że w tym tak naprawdę probiotyku mamy prebiotyk i probiotyk, czyli mamy pożywkę, taką pełną pożywkę, czyli te bakterie.
To jest symbiotyk wtedy. Czy nie?
Tak, prebiotyk, bo tutaj tą bakterie mają tą pożywkę, dzięki której w zasadzie od samego początku, jeśli dostarczymy im tutaj warunki, stworzymy warunki, czyli temperaturę i wilgoć, od razu zaczynają się namnażać. I dzięki temu, że są uśpione, w zasadzie mamy tą stuprocentową pewność, że te bakterie, które się namnażają, namnażają się w ustroju. Czyli tam gdzie są świeże, czyli są świeże, są mocne, mają, że tak powiem, pełen stół, pełną tą pożywkę i startują tak jakby od zera, startują w układzie pokarmowym.
I są świeże od zera.
Natomiast naszym zdaniem probiotyki płynne, no niestety te bakterie już tam żyją, czyli bytują, rozmnażają się, jedzą i na pewno z tego tytułu no, nie mamy pewności, że ta flora...
Znaczy powiedzmy od razu, to jest tak samo jak maślanka też może być probiotykiem, ale w momencie ona jakaś świeża, w momencie kiedy miesiąc minie, to po prostu bakterie, które tam były, one już są padnięte i pijąc taką miesięczną maślankę, to tych bakterii już mamy bardzo małą ilość, bo one są po prostu już nieżywe.
Tak. To... Tak, i tam po prostu one
I tak samo jest z probiotykami płynnymi. One często mają po prostu ograniczony, one są nie to, że są złe, tylko mają bardzo skrócony okres przydatności.
nie, przydatne. Natomiast tutaj tego problemu nie mamy, więc mamy, tak jak wcześniej powiedziałem, mamy bakterie probiotyczne, mamy pożywkę dla nich, więc w zasadzie mamy taki komplet.
Nie ma.
Komplet, który tworzy nam, ja zawsze podkreślam, są to narzędzia w ręku hodowcy, usprawniają tą pracę hodowlaną. Podstawową zasadą działania tych bakterii dobroczynnych jest zasiedlanie tej flory i tym samym wypieranie złej flory bakteryjnej, bakterii E. coli, salmonelli, ale też i grzybów, więc one tutaj głównym zadaniem jest zasiedlanie tego układu pokarmowego i wypieranie tej złej flory, ale przy tym no, poprawiają odporność, poprawiają osiągi. Generalnie rzecz biorąc, prozdrowotnie.
Prozdrowotnie działają.
Wchłanianie jest dużo, dużo, dużo lepsze, dlatego że ten układ pokarmowy jest po prostu zdrowszy, lepiej pracuje. Takie jest w zasadzie działanie każdego probiotyku.
Tutaj jeszcze,
Każdy probiotyk będzie działał tak samo.
tutaj Rafała się tylko jeszcze zapytamy, bo Przemek nam mówi o niejako działaniu, technologii, jak to się, że tak powiem, odbywa. Natomiast tu Rafała się zapytamy, ta cena to atrakcyjna jest u nas wobec innych?
Myślę, że tak, no bo można sobie porównać wszystkie.
Chodzi mi o ten probiotyk na razie.
Probiotyk tak, też na pewno 30, 31, 32, jak tutaj Przemek mówi, to na pewno to jest konkurencyjna cena stosunkowo
Tak, to...
Konkurencyjna cena przy 200-gramowym opakowaniu.
do innych. Tak.
Tym bardziej, że dozowanie jest 1 gram na
Tak.
No i właśnie dawkowanie to też jest super.
1 litr wody, także stąd tutaj wydajność to jest to, co możemy przyjąć na 200 litrów wody.
Myślę, że jak hodowca tutaj będzie w dobrych warunkach przechowywał ten probiotyk, no to praktycznie taki sezon, to wiadomo, że dajemy różne produkty, no tak
No jak mamy 200 gramów, to czyli będziemy 200 litrów mogli jako tego wyprodukować, co nas interesuje substancji.
200 litrów możemy przygotować, tak, dokładnie. Także wydajny, cena przyzwoita, co
Tak, myślę, że 30 zł na 200 litrów to jest super cena.
To znaczy
ważne, jakość. Nie?
Tak.
Jakość jest bardzo dobra i to jest najważniejsze.
chcieliśmy tutaj, że tak powiem, pociągnąć tą naszą linię i żeby to było spójne, bo w zasadzie wszystkie nasze produkty no, mają właśnie taką wydajność i cena nie jest wygórowana tych produktów, więc no, generalnie rzecz biorąc przy tym zakresie prac, które prowadzimy, możemy sobie pozwolić na taką jakość i na taką cenę, produkując naprawdę szeroko dla różnych zwierząt, więc generalnie rzecz biorąc mogliśmy sobie na to pozwolić.
Przepraszam, bo firma jeszcze wasza produkuje pod inną nazwą dla ludzi. Tom Food.
To ma Food i tu mamy linię Endorfinę dla
Toma Food. O. Dobrze. Powiedzmy teraz coś więcej może o tym preparacie jod żelazo. Jasiu wtedy nam podkreślał na filmie, to mówi, będziemy mieli swój Blitz.
No, nie mogę posługiwać się tą nazwą, ale no, na pewno będzie...
Blitz to znaczy błyskawica po niemiecku.
No tak, ale tutaj hodowcy kojarzą z innej firmy, z innego produktu.
Inną firmy.
Myślę, że nasz produkt, to znaczy jestem pewien, na pewno nie będzie produktem gorszym, myślę, że będzie lepszym. Bez problemu będzie można go postawić na półce i sprzedawać.
Czy to jest ten jod żelazo, mówimy tak.
Tak, jod żelazo. Oczywiście wszystkie produkty przebadane z pakietem dokumentów, pozwoleń, także tutaj na pewno nie będzie żadnego problemu.
I jak stosować to będzie trzeba?
Stosowanie na wodę, zresztą Janek też o tym szeroko mówił, jeśli chodzi o to stosowanie, ale tutaj jak najbardziej na wodę do pojenia.
Dawkowanie podobne?
Tak, oczywiście 1 ml na 1 litr wody. To dawkowanie zawsze będziemy takie zachowywać, czyli tutaj świadczy o tym, że te produkty wszystkie są bardzo mocno upakowane substancjami czynnymi, no bo 1 ml to jest tak,
No i prostota przede wszystkim, jak ktoś się zdecyduje na stosowanie całej gamy tych produktów, to nie będzie się nigdy zastanawiał. 1 do 1 po prostu.
1 do 1.
1 gram wody, 1 gram, przepraszam, produktu, czy 1 ml na 1 litr wody.
To właśnie był też taki zamysł tego, czyli stworzyć taką linię produktów, które będą, no, wszystkie w stosowaniu będą takie same. Właśnie tak jak powiedziałeś, nie ma zastanawiania się, biorąc ten produkt, czy każdy, czy jakiś inny produkt z naszego katalogu, nie będziemy się zastanawiać, czy ten ma stosowanie takie w mililitrach, czy większe. Nie, tutaj w zasadzie każdy z tych produktów to jest 1 ml.
A cena tego 100 ml opakowania ile będzie?
Też będzie około 30 zł kosztowało.
Rafał, teraz Ciebie jako eksperta.
Myślę, że atrakcyjna cena też, tak.
Dobra? A ten produkt, o którym...
Hodowcom pewnie jak chcieli sobie ułożyć jakoś z tej firmy produkt, czy tutaj zestaw lotowy, czy rozpłodowy, zawsze brakowało tego probiotyku i do lotowego tego i szukali. Teraz mają. Mogą sobie dołożyć fajny zestaw, mogą złożyć rozpłodowy czy lotowy. Na pewno mi się wydaje, że będą zadowoleni, na pewno cena jest atrakcyjna, można też to sobie posprawdzać.
Dobrze. Czy coś jeszcze mamy do dodania? Może pan Sebastian by nam coś powiedział?
Nie, no myślę, że tutaj Przemek wyczerpał temat, a hodowcy i tak muszą sobie sprawdzić.
Tak, oczywiście.
Tutaj można sobie kupić czy ten produkt, czy ten, czy inne produkty z Flyvetu.
I po prostu ocenić sobie jakość, bo to każdy musi przetestować na sobie. Ja chciałem tylko ze swojej strony zwrócić uwagę, żeby właśnie ten probiotyk, jeśli on jest w proszku, przechowywać w taki sposób, żeby on był zamknięty i najlepiej gdzieś w suchym pomieszczeniu. Wiadomo, że ta wilgoć, to co mówiłeś Przemku, ta wilgoć, która się dostaje higroskopijnym, jeśli chłonie, no to troszeczkę nam już osłabia działanie tego produktu i często jest tak, że my sami sobie właśnie tutaj szkodzimy w tym momencie, nie?
On po prostu chłonie, jest higroskopijny. O, pokażemy go, jak wygląda. O, widzimy. O, bezwonny praktycznie. Dobrze.
No, tak samo.
Ja jeszcze tylko powiem, jeszcze przypomnę, bo kolega mówi, nie powie jeszcze tych rzeczy, ale przy zakupach powyżej 200 zł w sklepie dlahodowcow.pl wszystkie wysyłka jest gratis i co jest ważne, przy inflacji to tak naprawdę ciągle jeszcze zyskujemy.
Zgadza się. Tak, no kwoty nie.
Bo na razie te kwoty, że tak powiem, nie zmienili.
Cały czas niezmiennie od kiedy praktycznie powstał sklep, od kiedy Krzysztof pamiętasz, od 200 zł była wysyłka gratis. Staramy się jak możemy, żeby tą promocję cały czas utrzymać, także można sobie jeden produkt właśnie dorzucić z FLYVETu, czy powiedzmy stosujemy.
Ja myślę, że całą gamę kupić po prostu.
Możemy, tak, oczywiście, my zachęcamy, bo to jest polska firma, bardzo dobrej jakości są produkty i my zawsze będziemy wspierali, tak, będziemy zawsze wspierali polskie firmy.
Prawie rodzinna.
Wiadomo, że tutaj chodzi o to, żeby była jakość zachowana dla naszych klientów, a firma Transvet tą jakość jak gdyby tutaj utrzymuje i jest gwarantem tej jakości.
Dziękuję.
Tak.
Tak, także my tutaj dziękujemy, że możemy te nowości za
Przypominamy, zakupy w sklepie dla hodowców 200 zł, wysyłka gratis.
dwie stówki gratis, wysyłka do 30 kg.
I jeszcze ważne jest, bo tutaj często są promocje, kupujmy, kupujmy, bo wtedy zawsze czy telewizor, czy rower, czy zestaw narzędzi jakiś, zawsze coś można wygrać.
Zawsze tak. Teraz właśnie to jest ten okres, żeby przedstawić się tutaj hodowcom, a my już myślimy tutaj
Także
O promocji.
o promocjach.
a mamy jeszcze dwa inne nowe produkty z tej firmy, one są sprzedawane już pod Waszą marką niejako, o nich też za chwilę powiemy. Także na razie dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Dobry.
Dobry lot.